Dzienna próba. Dzień pierwszy. Gramy Abby. Akurat dzisiaj się wylosowało Abby na dzienną próbę. Daję na razie sobie poziom normalny, ponieważ iż aż
Gotowa.
wysokie za wysoki, a łatwy za łatwy. A WLF pierwsza. Pusto. Gdzie on jest? Ich nie widzę. No chujowo. Nie, nie lubię takich map.
Tutaj, tutaj!
Tutaj. Znaczy jeden skibidi, drugi. No to chodzi. Uciekamy. Wezmę sobie ten siekierę w razie. To jest lepsze, bo ma więcej użyć. Leży. Skibidi. Dobra. W sumie łatwiej być nie mogło, bo to pierwsza runda jest, ale jakoś mi to idzie. Ja pierdolę, jak to wejść. The heck? Tam. Pralki. Dobra, otwieramy. Jest też na... Nie, nie mam apteczki jeszcze. Dobra. W, L, F. Może się skuszą na to? Dobra, ktoś się skusił, widziałem, słyszałem.
Będę cię osłaniać.
No zaraz powinien wyjść. Dobra. Skibidi. Gdzieś tu strzelał do mnie. Gdzieś tam chyba. Spierdalaj. What the hell, yo? Gdzieś go tu widziałem. A. Rozjebany. Gdzie jest ostatni? O, widzę. Dobra. Chciałem się nauczyć tego ślizgu ogólnie, ale w ogóle nie wiem, kiedy go używać, jak go używać.
W porządku.
No, dla mnie to jest na razie czarna magia, no bo jak ja widziałem te niby akcje lepsze, to oni jakoś tym ślizgiem dużo robili. No zaraz idę do skrytki z tymi apteczkami. Już trzy zrobię, żeby później mógł zbierać. I tą szmatę. I...
Jakby tu piknął. No tylko, że tu nic nie widzę, bo strasznie nie lubię takich map ciemnych. O, w dół. Leży. No chyba nie. Dobra, ale i tak pierwsza troszkę jest dosyć łatwa. No, to ja może opowiem o historii jej związaną z The Last of Us. To pierw kupiłem sobie dwójkę. Nie kupiłem jedynki. Kupiłem dwójkę. Zagrałem. Ja w ogóle kupiłem tą dwójkę i zagrałem ją dopiero. Zagrałem w tą dwójkę dopiero po gdzieś 4 latach. To było rok temu chyba. I później od razu po tym, jak kupiłem sobie jedynkę remake, to jest remake chyba. I po tym, jak zagrałem jedynkę, kupiłem sobie dwójkę remaster, no bo tą dwójkę, ja tą dwójkę pierwszą kupiłem tą pierwszą zwykłą. I tak mi się spodobało, że kupiłem remaster, żeby grać po pierwsze w ten tryb. Grafika nie była jakimś głównym powodem, dlaczego zacząłem. Nic nie kupuję na razie ze stoiska. Dlaczego zacząłem grać, to grafika nie była głównym powodem, bo według mnie The Last of Us z 2018 dalej dowozi i to bardzo. I nie trzeba robić dodatkowej grafiki. I ostatnio zrobiłem platynę w The Last of Us 1, bo gram na PS-ie. Ostatnio to robiłem jedynkę. Platynkę zrobiłem. Słuchajcie, polowanie i szturm. Szturm. No kurwa, serafici. No ale dobra. No i ostatnio zrobiłem platynkę w jedynce i teraz będę się przymierzał do dwójki powoli. No ale jeszcze chcę zrobić chronologicznie, chcę też na najwyższym poziomie trudności. No na razie sobie tak gram for fun. Ty, ja to kupiłem? A nie, ja to miałem na tym, dobra, na nie szczeniłem. Tak. Nie chcę na razie. Ale ogólnie bardzo lubię mołotowy. Mołotowy są mega mocne, bo strzelisz pod nogi, on już ginie. Najlepiej na zarażonych.
Nie uciekniesz nam! Niech to szlag. Gnida!
A? Oj, pompa. Dostaję liści.
Dobra, rozjebałem. Na razie jest prosto ogólnie, bo ja tak sobie postanowiłem, że będę grał na łatwym. Znaczy, ja sobie tak postanowiłem, że będę grał na każdym poziomie trudności, dopóki nie wygram dwa razy z rzędu. Całej tej. No i na razie. Na razie jestem na normalnym. I tak ja będę grał też dużo za kamerami. Tutaj będzie tylko dzienne próby pewnie, nie? Ale akurat dzisiaj jest bez rozgrzewki. Bo tak jakoś wpadłem, żeby to nagrywać i tak pomyślałem, żeby dzisiaj zacząć bez rozgrzewki. A? Dwóch leży Skibidi. Ale coś siadają te głowy pomimo tego, że jest bez rozgrzewki. Dobra. Jeszcze nie umiem z drugiej ręki zbytnio strzelać i też chcę się nauczyć. No bo myślę, że na tym najwyższym poziomie i bez trybu nasłuchiwania, i bez... Poczekajcie, zabiję, bo mnie irytuje. I bez trybu nasłuchiwania, i bez HUD-u tam jest... Będzie ciężko już, nie? Będzie ciężko. Trzeba już umieć, wydaje mi się przynajmniej takie rzeczy, nie? Zabić trzech wrogów w krótkim odstępie czasowym, gambit. Dobra, zrobię, bo już nawet zbierać nie mogę rzeczy. Nie wiem, nie lubię tego miotacza ognia, on jest dobry tylko na zarażonych, a tak to irytuje mnie trochę. Nie potrafię stwierdzić dlaczego. Dobra, leży. Dobra. No mało ammo już dosyć. Dobra, leży. No kurde, ale idzie. Co on tak dostał na strzała? W głowę dostał? Wydaje mi się, że nie. Kurde, nie mam żadnego granatu, nic. Stąd lubię Ellie, bo ona ma mołotowa jeszcze, nie? Dobra, otwieramy. Tak to nie. Dobra, mało trochę pieniędzy. A mogłem się spodziewać. Precyzja? Co daje precyzja? Pokaż mi to. O, a to jest fajne akurat. Wstrzymywanie oddechu nie trzeba. Wstrzymywanie oddechu mam wrażenie, że jest cienkie, bo jednak to jest dynamiczna gra tutaj. O, ten pistolet myśliwski jest dobry. Jeszcze kaburę. A to na broń długą jest nawet. Kurde.
Bo mam wrażenie... O, mam... O, lunetę sobie kupię akurat, lunetę całkiem spoko. Ale wydaje mi się, że nie ma sensu tutaj na wstrzymywanie oddechu, bo na przykład na polowaniu same wstrzymywanie oddechu to możesz maks jednego zabić. Nie wydaje się, jakbyś mógł dużo zabić ogólnie. Z tego wstrzymywania oddechu. Przetrwa. Ja pierdolę, co to za mapa. Dobra, ja tu ginę. Muszę szybko... Aby tylko nie byli zarażeni i już będzie git. Bo nawet nie patrzyłem. Zarażeni są najgorsi. To chyba będzie jak uciekać. Oby przynajmniej. Próbuję się chować ogólnie. Spróbuję przynajmniej.
Kurde.
Ja pierdolę zarażenie. Tyle. A dobra, mamy też ognia. Mogę mieć latarkę przy nim. Dobra. Dobra jest. Dobra, go nie lubię. On się pali już. Jest kurczę. O nie! O nie, o nie, o nie. Piękny oku. Poszedłem tam. Zaraz tam pójdę. Idę. O kurde. Ja się nie lubię na ciemnych mapach. Tak to bym go widział 3 razy już. No i tyle było. Co ktoś do mnie pisze? Kurwa mać. Dobra. Jest dobrze. Muszę przetrwać. Dobra. Nie. Dobra. Nie wiem gdzie bić. Nie wiem gdzie iść. Jest. Ale giga ledwo. Ekstremalnie ledwo bym powiedział.
Przydałby się jakąś dobrą broń kupić, bo ten miotacz ognia to jest do tarcia chrzanu. Albo ammo chociaż. Dobra, B. To tyle. Teraz będzie ciężko. Ani nie mam ammo, ani nie mam broni w miarę. No to rurka jest jeszcze znośna, nie? Dobra, trzeba nam obrażeń może do bossa już. No i szacun, nie? Dobra, szybko się uleczę, tym czym mogę. Zabij wrogów. Ja mam ulepszoną chyba tą broń.
Patrzcie, to oni! O, tu!
Zostaw go albo zginiesz!
Dobra, jest chyba dobrze, jest git. Dobra, i teraz go przetrzepiemy. 7 mamo do tego? Myślałem, że mam 0. Oho. No ty śmieciu. Gdzie to weźmie? Dobra, a to ulepszona broń serio ulepszona. Nigdy jakoś nie grałem ulepszonej. Dobra, chodź tu. Dobrze, dałem. Ja jakaś mała baba. W ogóle nie zwróciłem uwagi na moje HP. W ogóle nie sądziłem, że mam mało HP. Jakoś tak strzelali do mnie, w ogóle nie zwróciłem uwagi. Dobra, miejsce 2100. No jest git. Uważam, że mogło być lepiej, mogło być gorzej. No i do zobaczenia jutro.